No, witam ponownie, tu wasz agent 07 Ajar. Nagrywamy w plenerze ponownie, a że przechodziłem przez tereny tak zwane zielone, to widzę, natchnęło mnie, żeby nagrać kolejny film o cywilizacji śmierci. Jak widzimy, jest wiosna, więc niektórzy ludzie postanowili wypalać trawy, bo po co ma to rosnąć? Może jakieś robaki tam są, czy coś, trzeba to wszystko wypalić, to robactwo, czy coś. I w takim to świecie właśnie żyjemy. Tutaj zagrożeniem nie jest przyroda dla nas, to co z przyrody przychodzi, tylko to, co robi człowiek. I tak widzę tych ludzi dzisiaj, czy przez ostatnie parę dni, przestraszeni, w maskach, rękawice jakieś mają zakładane na ręce, jakieś płyny dezynfekujące. Wszystko teraz się boi, bakterii się boi, że bakterie im grożą. I tak to właśnie ludzi się straszy. Cywilizacja śmierci właśnie na tym bazuje. Na ciągłym straszeniu ludzi. Straszą tutaj i pod pretekstem tych takich większych kataklizmów, które tutaj, większość z nich to oni sami tu wywołują. Wojny, czy takiego koronawirusa. No i tak dalej. A teraz z domu oczywiście nie możemy wychodzić. Tylko do sklepu, do pracy, do apteki. No, także widzicie, mogę być ścigany. <laughs> Także teraz trzeba uważać, jak ktoś chce na zewnątrz pójść, pochodzić sobie, pospacerować, to jest niebezpieczne, no. Może zaszkodzić. Lepiej w domu siedzieć bez ruchu, bez słońca. No. To mniej będzie szkodzić. Także jest to jedna wielka cywilizacja śmierci. Wszystkie te państwa, to wszystko jest jedno centrum dowodzenia tutaj. I ktoś może spytać, to dlaczego to jest tak z ukrycia robione, że skoro jest tak, jak mówisz. Ponieważ tutaj Żeby ten system tak działał jak teraz, no to większość ludzi ma nie wiedzieć, co tu się naprawdę dzieje i kto tym wszystkim steruje. Także tutaj 95%, tak na moje oko, 95% ludzi kompletnie nie wie, co tu się dzieje na Ziemi. Oni myślą, że to jest, że są jakieś, nie wiem, że ten, nie wiem, rząd polski jest, że jest, nie wiem, rząd Niemiec, rząd Ukrainy i tak dalej, że to nie jest sterowane z jednego źródła. Oni myślą, że te wybory, że ludzie mają wpływ na to, kto tu rządzi i jakie odgórne te decyzje są podejmowane. Także to jest taki spektakl. Spektakl kierowany przez garstkę ludzi, którzy tutaj przekazują sobie władzę z pokolenia na pokolenie. I oni o tym decydują, kiedy taki wirus zostanie wypuszczony, kiedy wojna wybuchnie światowa, jakiś kryzys finansowy. To oni tym sterują, bo to oni decydują, ile dolarów będzie w obiegu, czy odkręcić kurek z kredytami, czy go zakręcić. Tutaj na przykład gospodarka to jest na kredycie, to wszystko działa. Więc wystarczyłoby zakręcić jakiś kryzys finansowy, zakręcić kredyt i już mamy globalny kryzys finansowy. Albo takiego wirusa wypuścić. Też jest kryzys. Co ale najśmieszniejsze jest to, że sam ten wirus nie jest stosunkowo groźny, bo jeżeli ktoś nie ma chorób przewlekłych, to może nawet większość ludzi mogłaby to przejść jak katar albo bezobjawowo nawet. To jest jedynie zagrożeniem dla osób, które mają obniżoną odporność. Takie osoby typu starsze, głównie starsze, mogą mieć podwyższone ryzyko. No ale to też, jeżeli ktoś całe życie faszerował się tabletkami, miał mało kontaktu z przyrodą i jadł to chemiczne, przetworzone jedzenie z marketu, no to ciężko oczekiwać, że on będzie miał odporność. Także to też, żeby mieć obniżoną odporność, trzeba zapracować kilkadziesiąt lat, żeby tak sobie zniszczyć organizm. Żeby taki, nie wiem, koronawirus potrafił takiego człowieka zabić.
Także podsumowując to, co tu się dzieje na tej ziemi, to jest skutek buntu człowieka przeciwko temu, co tutaj zastał na tej planecie. I efektem końcowym jest właśnie dążenie do śmierci. I to właśnie tutaj mamy jedną wielką cywilizację śmierci. I dopiero wtedy, gdy jako ludzkość podniesiemy sobie świadomość, to dopiero wtedy zacznie tutaj się coś poprawiać. Odrzucimy religię, wszystkie religie. Wtedy będzie tutaj lepiej niż teraz. Dobra, bo się rozgadałem. Także na dzisiaj to tyle i do następnego. Trzymajcie się.